No, chciałem powiedzieć, że Roman Śliwonik, myślę, że go większość z Państwa znała, to był facet niegładki, niełatwy, ale wyjątkowo wrażliwy. No, przede wszystkim to był wielki poeta. Ja napisałem wiersz o nim po jego śmierci. Nie dlatego, że on był łaskaw napisać mi bardzo pochlebne i miłe słowa, miłe frazy na moim tomiku Sopel Słońca, który pomagał mi zredagować zupełnie bezinteresownie, bez mojego proszenia. I muszę powiedzieć, że spotkaliśmy się w ostatnich latach, tak zbliżyliśmy się jego życia. No, dosyć znacznie wcześniej jeszcze byliśmy w Radomiu i z Grzeszczakiem, i właśnie z nim na takim sympozjum poświęconym Grochowiakowi. O poetach się bardzo szybko zapomina, nawet wielkiego kalibru. Ja tam miałem o Staszku Grochowiaku esej na temat właśnie poezji Grochowiaka. No i z takiego pewnego obowiązku, ale tak dobrze pojętego, nie dla jakiejś własnej sprawy, bo nie miał akurat żadnego referatu, Roman Śliwonik pojechał. To jest też pewna, pewnego rodzaju postawa, żeby pojechać, prawda, kawałek drogi, tylko żeby zaświadczyć jakąś bliskość, bliskość myśli, bliskość działania z kimś, kto już dawno umarł. No bo kiedyś to byliśmy taką paczką z, ze Zbyszkiem Jarzyną. No, miałem też przyjemność i spotykać się w kulturze i poza nią z, właśnie z Grochowiakiem i znacznie później ze Śliwonikiem, z którym żeśmy się bardzo polubili. Powiadam, że to poeta chropawy, chropowaty i człowiek na pozór taki, że prawda, nie lubił tego głaskania po główce, ani też sam specjalnie nie głaskał, ale o naprawdę wielkiej wrażliwości. No a ostatnie lata życia jego były bardzo ciężkie, bardzo tragiczne. Cmentarz poetów. Chciałem napisać wiersz dla ciebie. Chciałem ci jeszcze tyle powiedzieć, ale już nie umiem. Zasypaliśmy cię słowami, rozgardiaszem pamięci, nieistotnością. Kiedy nie można spojrzeć w twoje czujne, umęczone oczy, dotknąć twoich, twojej ciepłej dłoni, na cmentarzach prawdziwych poetów lepiej milczeć.
Chciałem powiedzieć też, że no właśnie w tym miesiącu listopadzie, który jest miesiącem zaduszkowym, w końcówce tego miesiąca <clears throat> mam przyjemność zrobić taki monodram, który no nie, nie w samej Warszawie, bo w Izabelinie przedstawiam w przyszły czwartek o godzinie dziewiętnastej w Domu Kultury. Wstęp wolny, na który zapraszam i tylko to jest te-, temat treny mojej matce i jeden tylko wiersz z tego całego cyklu, który poświęciłem matce, zaduszkowego cyklu, jeszcze tylko przeczytam na koniec. Tam, gdzie się niebo zawali, przemkną cienie ukradkiem, umarła matka. Niosą wystygłą nadzieję. Niosą w czterech deskach, nic nie niosą. Twoje skargi hamowane dzisiaj rozumiem. Żyłaś czekaniem na mnie, zasłuchana w listy. Moje myśli zdrętwiały jak wróble na drutach. Twoje serce kamień na półce kostnicy. Dziękuję.